Szczęść Boże Państwu, witam ponownie w Studio Prawy.pl pana profesora Roberta Jerzego Nowaka. W zeszłym odcinku mówiliśmy o tych negatywach, to co działo się dla Węgier, o okradaniu Węgier, a teraz wróćmy między innymi do drugiej części książki, również Węgierska droga do zwycięstwa. Proszę, panie profesorze, o tym właśnie.
Tytuł Rewolucyjne reformy Viktora Orbana.
Tak.
Ta książka jest dla nas, dla Polaków, pocieszająca pod wielu względami. Bo z jednej strony jest to gotowe pokazanie węgierskich reform, to pokazanie gotowego laboratorium zmian, które można przejąć w Polsce, jak tu pisał Janusz Szewczak, zresztą świetny ekonomista skoku, reformy węgierskie są niesłychanie mądre i przemyślane. Uważam, że polska opozycja powinna zorganizować wyjazd studyjny na Węgry, żeby się przygotować do rządzenia w ciężkich czasach, żeby zobaczyć, jak to się robi. Tam są gotowe projekty ustaw, rozwiązań, rozporządzeń. To trzeba ściągnąć od Węgrów, bo inaczej nikt sobie nie poradzi z tą stajnią Augiasza. No i dodam, że prezydent Duda jeszcze zanim został prezydentem w debacie telewizyjnej 7 maja 2015 powiedział: chcę pójść drogą Viktora Orbana, jego reformy były skuteczne.
I Jarosław Kaczyński również tak mówił, tak jak Tusk mówił, że będzie w Polsce druga Irlandia, ale doprowadzili do tego do upadku, do krachu, to co w pierwszej części pan profesor mówił o Węgrzech.
Wiem. Tak.
Natomiast Jarosław Kaczyński też mówił swego czasu o drugim Budapeszcie i również Duda.
O drugim Budapeszcie, tak, będzie Budapeszt. No i teraz powołał się na ich politykę Orbana wobec imigrantów.
Tak.
No, więc, ale dlaczego te Węgry, ten obraz reform węgierskich jest pocieszający? Oni byli jeszcze bardziej okradzeni niż my. Najbardziej okradziony kraj proporcjonalnie w całej tej naszej Europie Środkowo-Wschodniej.
Europie.
Ale było tam po prostu, można powiedzieć, że straszliwe bagno. I im się udało wyjść z tego bagna.
A no właśnie, jakim sposobem?
I to jest pocieszające. No i przede wszystkim błyskawiczne reformy przygotowane. On przez te 8 lat, gdy był w opozycji, ciągle przygotowywał plany reform, przede wszystkim gospodarczych. Eksperci, bardzo duża ilość ekspertów gospodarczych, rząd, fachowców, to wszystko. I także zaczął on w ciągu roku, tam było 365 ustaw, nie mówiąc o przygotowaniu nowej konstytucji, ogromnie takiej ważnej, patriotyczno-chrześcijańskiej.
I teraz przypomnę, on na imię Wiktor, czyli zwycięzca. I chyba
A, no Viktor Orban, tak, tak.
okazał się zwycięzcą. Po pierwsze, opodatkował banki zachodnie i to pierwszym takim podatkiem w Europie, największym, ogromnie mocnym, który przyniósł wielkie korzyści dla budżetu.
Wiktoria.
I tu właśnie banki groziły, że opuszczą Węgry. Nie, nie wyjechały, musiały się pogodzić.
Nie, tak. I banki miały interes i naród węgierski.
Tak, tak. A druga rzecz. W sprawie Frankowiczów. On poszedł zupełnie na stronę Frankowiczów, całe
Walutował.
przewalutował franki na forinta, tak ogromnie korzystnie dla Węgrów. Rzecz trzecia. Opodatkowanie supermarketów. O tym u nas pisano, ale nie o wszystkich aspektach tego. Otóż między innymi wyrzuca się, nie tylko opodatkowano zachodnie supermarkety, ale wyrzuca się je na obrzeża miast, nie w centrum.
O, no nie w centrum, tak jak u nas, tak, tak.
No tak jak jest na zachodzie.
U nas w Warszawie centrum są.
No, zabroniono sprzedaży supermarketów w niedzielę. To jest tak, jak jest w Niemczech, jak w szeregu innych krajach.
O, proszę. Tak, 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 tak.
No znów ogromnie ważne rzeczy. Teraz kolejne uderzenie. Wszystko w obronie węgierskich, zwykłych ludzi, także przedsiębiorców. Przykładowo, w ciągu 3 lat obniżono na Węgrzech ceny prądu, gazu, ciepłownictwa o 25%. No, wielka obniżka, ale kogo ona dotknęła? Zachodnie koncerny, którym wyprzedano energetykę węgierską. Więc znów wrzask na Orbana, protesty Unii Europejskiej i tak dalej. Następna rzecz. Przyjęto ustawę o obronie ziemi 2 lata temu. Jest przemilczana w Polsce. Bardzo rzadko o tym się pisze. Dlaczego? No bo u nas tak się zwleka z tą ustawą podobną, blokowana jest, a na Węgrzech ona przede wszystkim uderzyła Austriaków, którzy wykupili bardzo wielką ilość ziemi. Teraz co się okazuje, na słupa, na podstawionych, u nich to nazywają podstawione słupy, umowy kieszeniowe, że transakcją i że pserzedyszek. I teraz co w ustawie przewidziano? Że wszystkie te umowy na słupa tajne nie będą honorowane. Tak właśnie tak.
O, czyli stracili <laughs> przecież.
I jeszcze, kto będzie się przy nich upierał, to zapłaci <laughs> grzywnę. I ci Austriacy zaczęli masowo wyprzedawać tam teraz, no bo tyle uda.
No, czyli udało im się uzyskać majątek na tym.
Tak. Oczywiście Unia grozi, krzyczy, ale redaktor Gazety Wyborczej Wojciech Maziarski pisał, jakie to jest szkodliwe, ostrzegał przed węgierską zarazą, bo nuż PiS spróbuje pójść tą drogą, jeśli chodzi o ustawę o ziemi. Dlatego ona jest na przykład bardzo przemilczana. Ale tego typu działania są we wszystkich dziedzinach. Na przykład Dominowały sieci aptekarskie, głównie zagraniczne też. No skończyło się to. Aptekarzem może być ten, kto prowadzi sam aptekę. <laughs> I już znów uderzenie.
A no tak.
No, i tańsze, tak?
I mogą być tańsze leki również, nie tamci narzucają.
I przede wszystkim wszędzie popiera się sprzedaż leków węgierskich, promowanie, a oni mają bardzo silną farmaceutykę, także tu
No bo produkcja jest bardzo tania.
tak. Także teraz z innych, no ale warto tu powiedzieć jeszcze, to uderzenie w kapitał zachodni, banki i tak dalej, to jest jedno, ale z drugiej strony odbiurokratyzowanie kraju. Znaczy powiem, księże redaktorze, tam wszystko jest inaczej niż w Polsce pod względem. No na przykład u nas w czasie rządów PO wzrosła ilość tych różnych pracowników administracyjnych o przynajmniej 100 tysięcy. W samej Warszawie pani Walcowa zatrudniła ponad 2000 pracowników, sud opłacanych i tak dalej. Ogromna biurokracja, kilkakrotny wzrost ilości tych pracowników biurokratycznych w stosunku do 89 roku.
A u prezydenta też, zanim Komorowski ustępował, też masę ludzi zatrudniono.
No.
W ostatniej chwili.
Ach, tak. I potem dostali jeszcze premię.
No.
No może...
A panie profesorze, jeszcze chcę nawiązać do tego, że zrobiono referendum fatalne. PO wiedziała o tym, 100 milionów wydano, a teraz pani premier mówi, 20 milionów dadzą na tych Polaków ze wschodu.
100 milionów tam. To, co to jest?
Co to jest w porównaniu do tego, co w błoto wyrzucili tyle pieniędzy?
No wyrzucono. No może tylko taki symbol przypomnę, że ilość pracowników administracyjnych obsługujących Sejm i Senat to kilka lat temu już było ponad 1600 osób, pewno wzrosło, a ile było przed wojną? 35. A nie było faksów i komputerów.
No właśnie, tak. Czyli musimy się uczyć od Orbana.
No, tak. A Orban zaczął od góry, od samej góry cięcia biurokracji. Ministrów zmniejszono z 16 do 9. Sejm, czyli ich parlament, zmniejszono o połowę.
O, proszę.
Tak, u nas, a nie mają Senatu, a u nas polski Sejm ma więcej niż Izba Reprezentantów w Stanach, o parę dziesiąt osób.
No nie, no.
Teraz, bardzo ważna sprawa. Wiemy, ile wydaje się u nas na premie, nagrody, to też znów nie tylko rząd, ale i pani Walcowa i teraz ta kancelaria prezydenta. U nich Orban zakazał przez najbliższe lata jakiejkolwiek premii dla ministrów, sekretarzy stanu, dyrektorów i tak dalej, akcentując, dopóki nie zmniejszymy zadłużenia do 50% PKB, nie będzie tych.
O tak. A panie profesorze, czy udało im się zmniejszyć już zadłużenie?
Już tak też jest znaczące zmniejszenie, no bo jest Oszczędności są na każdym kroku.
No proszę, czyli jest A u nas przez 20 lat była dzika prywatyzacja. Wrócę do Balcerowicza, do rządu mazowieckiego.
To oczywiście.
PO jest kontynuacją tego i zadłużenie wzrasta. A ile sprzedaliśmy? Ile sprzedaliśmy majątku?
Przy takiej sprzedaży najcenniejszych kąsków przemysłu.
To powinniśmy połowę zwrócić zadłużenie.
No właśnie. A teraz druga rzecz jeszcze z tych walki z biurokracją. Aha, u nas jak odchodzi prezes wielkiej firmy państwowej, Orlenu, Lotosu, to jest odprawa milion, 2 miliony, 7 milionów złotych. Na Węgrzech było dokładnie to samo. Co zrobił Orban? To taki bardzo pikuśny pomysł. Opodatkował odprawy na 98%.
No proszę i jest.
Miał dostać 3 miliony, dostanie 60 tysięcy.
O, i wystarczy, bo miał dobre zarobki, tak.
I chwatit. Także muszę powiedzieć, że są to bardzo dobre rozstrzygnięcia, ale jest wiele jeszcze innych u nas, o których się prawie nie pisze albo są zupełnie przemilczane. Orban i Węgry Orbana przodują w walce przeciwko GMO, to znaczy przeciwko zaśmiecaniu tą sztucznie modyfikowaną żywnością.
Sztucznie modyfikowana żywność, tak?
Ale co więcej, wpisano do konstytucji, że nie wolno sprowadzać takich produktów GMO. A u nas właśnie wiceminister spraw zagranicznych Rafał Trzaskowski był za otwarciem się na GMO. Dalsza rzecz, to już całkowicie przemilczana poza jedną osobą. Grzegorz Górny, naczelny Frondy, zresztą bardzo też promujący wartości chrześcijańskie i także te rozwiązania węgierskie, jeśli chodzi o Kościół, wiarę.
Tak, tak, tak.
Otóż tylko on poruszał co? Bardzo o to apeluję, żeby na to zwrócić nieco więcej uwagi w mediach, przynajmniej naszych chrześcijańskich, patriotycznych, tak jak moja rodzina, bo starannie się to przemilcza. Chodzi o TTIP, czyli umowę grożącą naszej Europie, umowę między Stanami Zjednoczonymi a krajami Unii Europejskiej, umowę handlową, taką otwarcie, niby przeciwko konkurencji, jakiejś ten, żeby ułatwienia. A jest to umowa, która jest korzystna wyłącznie dla koncernów, które na tym zbiją zyski i grozi, u nas jest całkowicie przemilczana. Na Węgrzech mówi się o niej ogromnie otwarcie i potępia, i parlament też występował w tej sprawie. Teraz było 2 dni temu demonstracja ze 100 tysięcy osób w Berlinie przeciw kilka milionów głosów.
Bo niszczą własną przedsiębiorczość narodową.
Tak, kilka milionów było głosów przeciwko tej umowie. Dlaczego? Bo ta umowa otwiera niesamowicie tam furtki, bramy dla koncernów, że one mogą potem skarżyć państwo wszystko zawsze, gdy się im coś nie spodoba. Na przykład opodatkowanie banków, to sprawy opodatkowanie supermarketów, uderzenie w eksport tytoniowy. I tam oni już dzięki takim porozumieniom na przykład wygrali z rządem Ekwadoru na miliard euro i tak dalej. I jeśli u nas ta umowa by przeszła, jeśli by w krajach Unii Europejskiej, to oznacza absolutne niszczenie naszej gospodarki i to oznacza, że po prostu stracimy bardzo wiele i koncerny mają adwokatów i zawsze wygrają w tych sądach.
Suwerenność. No jasne. Czyli jest to inspiracja dla tych, którzy będą rządzić, dla nowej ekipy, żeby podjęli tak jak Węgrzy walce.
Teraz wracę jeszcze do tej konstytucji. Orban bardzo zręcznie zrobił, że dokonano szereg takich zapisów, które zablokują przyszłe niekorzystne zmiany dla Węgier, tak jak z tym GMO, ale na przykład wprowadzono zapis w konstytucji, że jedyną walutą Węgier jest forint.
A no proszę, a nie euro.
<laughs> Wprowadzono inną zasadę, teraz z innej dziedziny. Małżeństwo to związek między mężczyzną a kobietą.
Mężczyzna i kobieta.
No, tak.
A nie u nas, tak.
Zapisano, że partia komunistyczna, która rządziła Węgrami, była ogromnie szkodliwa, zdradziecka i tak dalej. Co wywołało protest lewaków całego świata, tego osławionego Daniela Cohn-Bendita, prowokatora jeszcze z maja 68, ale przede wszystkim początek konstytucji, już ta preambuła, to jest tak wspaniały pean na temat roli, znaczenia chrześcijaństwa dla Węgier, na temat roli historii Węgier jako przedmurza chrześcijaństwa i akcentowanie wkładu Węgier do cywilizacji europejskiej. No po prostu pokazanie dumy narodowej, a czego, za co oczywiście atakowano ich, że to jest niemal szowinistyczna, faszystowska konstytucja, zwłaszcza w Niemczech. I powiedział rzecznik rządu węgierskiego Szijjártó, minęły czasy, kiedy Niemcy pisali dla nas konstytucję. No właśnie i tu może jedna podstawowa sprawa, jakże ważna. Patriotyzm, obrona godności narodowej, obrona dumy narodowej. Otóż główną dźwignią jeszcze w tym, na drodze do zwycięstwa Orbana stało się jego odwołanie maksymalne do patriotyzmu. On jest świetny mówca, ale niemal w każdym jego przemówieniu to jest o patriotyzmie, o dumie narodowej. Teraz słuchałem na 15 marca rocznica kolejna święto narodowe, jak Orban mówił o tym, jak prezydent Abraham Lincoln chwalił Kossutha, przywódcę węgierskiej walki niepodległościowej przeciwko Austriakom i całe mnóstwo takich rzeczy, przypominanie zasług Węgier dla Europy, dla cywilizacji, a kończy się to zawsze emocjonalnie okrzykiem Orbana: Hajrá Magyarország, hajrá Magyarok, naprzód Węgry, naprzód Węgrzy. I tu, i co jeszcze Szczególnie mi się podoba. A Węgry były w tym, co zrobił Orban. Węgry były przez dziesięciolecia zakompleksiane. Za czasów stalinizmu Rakosiego to w ogóle ich tępiono, patriotów. Rakosi mówił, że rządzi 9 milionami faszystów i tym podobne. Potem za Kadara, po stłumieniu powstania, to też wszystkie ich powstania narodowe opluwano, zakompleksiano Węgrów. Orban podniósł Węgrów z klęczek, przywrócił im poczucie godności i między innymi w jaki sposób. Ja kiedyś ksiądz widział, zresztą ksiądz redaktor, wydałem taką książkę, Co Polska da światu, miała już kilka wydań, jeszcze rozszerzam, właśnie pokazujący, jak wiele jest zasług Polaków dla rozwoju kultury, cywilizacji, nauki w różnych krajach. To jest tego wiele. Ja jeszcze teraz dodaję na przykład od rektora misji katolickiej w Paryżu, po raz pierwszy dowiedziałem się chyba Jeża, ksiądz Infułat, tak.
Znany jest.
Pierwszy dowiedziałem się o tym, o czym powinno być w encyklopediach, podręcznikach, że Polak Florian Trawiński uratował najsłynniejsze muzeum świata w Luwrze przed spaleniem w czasie komuny. Powinien za to mieć pomnik przed Luwrem Matko Skromną Tablicy, jest nieznany.
No ale panie profesorze, wracając do patriotyzmu Orbana, że udało mu się odbudować tę godność, a u nas jest odwrotnie. Gdzieś niedawno mieliśmy rocznicę, jak car Rosji składał hołd królowi trzeciemu Wazie, gdzie daliśmy łupnia ruskim, a mało się o tym mówi, prawda?
No wiem. A słynny hołd ruski, tak?
Na Zamku Królewskim, na kolanach oddawał hołd.
Ale przemilczanych rzeczy.
A hetman Sobieski jak łupnia dał Tatarom i muzułmanom, a teraz my sprowadzamy muzułmanów.
No, ale księże redaktorze, to, że u nas tak nagłośniano Grossa, gdyby elita u nas została tak zdziesiątkowana, wystąpiła od razu w 2000 roku, jak ksiądz wie, ja wydałem 3 książki kontra Grossowi, to skończyłby się problem.
No.
A ten Hochsztapler grasował przeciw Polsce, no i ostatnio nawet pozwolił sobie w Die Welt na napisanie, że Polacy zabili więcej Żydów niż Niemców.
No tak.
Nawet Olejnik, Monika, która go tak propagowała, przyznała, że Gross zhańbił się, a ona się nie zhańbiła promowaniem przez tyle lata Grossa.
No tak.
Więc na Węgrzech takie rzeczy to są niedopuszczalne.
Panie profesorze, tak.
Ale ja jeszcze powiem o tym, co Polska dla świata powiedziała.
Proszę.
Co im zazdroszczę. Premier Orban przy każdej okazji, nawet w raporcie o stanie kraju w zeszłym roku wyliczał, co Węgrzy dali światu, jakie wynalazki, centrala telefoniczna, witamina C, i on przez to Zasług węgierskich dodał ducha Węgrom, że ten naród odzyskał patriotyzm, czyli liczę, że u nas wreszcie wróci tego typu pobudka.
Promuje cały czas Tak. No, wierzymy, tym akcentem będziemy kończyć. Wierzymy, że i w Polsce będą takie rządy, kiedy będziemy dumni z tego, jak wiele Polacy wnieśli do historii, nie tylko Polski, ale Europy, a nawet świata, chociażby przez Jana Pawła II Świętego i wielu wybitnych Polaków. Panie profesorze, bardzo się cieszę z obecności w studio. Mam nadzieję, że to nie ostatni raz. Polecam Państwu książkę Węgierska droga do zwycięstwa, pierwszy i drugi tom.
Ja też.
I mam nadzieję, że niedługo będzie trzeci tom wydany. Dziękuję panie profesorze za obecność w studio. Życzę Państwu dobrej lektury.
Ja dziękuję i pozdrawiam słuchaczy.
Dziękuję, szczęść Boże.